Miejsce, w którym wszystko się zaczęło. Krakis. Krakis. Baron Wonzaj miał dla mnie ofertę, ale postanowiłem ją odrzucić.
Chodź tu chuju, kurwa jebany.
Nie był zbyt zadowolony. Potrzebowałem czegoś innego. Najpierw musiałem odnaleźć siebie. Błąkałem się przez wiele dni i wiele nocy. Myślałem, że już nic z tego nie będzie. Aż tu nagle w me ręce wpadła przyprawa. Otrzymałem wizję. Ukazała mi się przepiękna niewiasta, która przepowiedziała mi dobrobyt. Miałem stanąć na czele jakiejś armii i rzeczy, których jeszcze nie do końca zrozumiałem. Spodobało mi się to, co ujrzałem. Byłem już naprawdę blisko. Nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Drzwi to portal. Teraz to rozumiem. Ledue. Odnalazłem ludzi, którzy mnie potrzebują, a me wnętrze wypełniło jakieś światło.
I co teraz?
Dajcie mi ledy. Pokażę wam.
Roślinka, mm, skuszę się. Mm, niam, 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 niam. Niam, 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 niam.
Miałem swój przekaz. Oni mnie słuchali.
Co to jest?
Stream o dziewiętnastej.
Mam swoją armię, dzejowcy, która poszłaby za mną w ogień. Staliśmy się potężni. Moja społeczność, moje ledy, moja DZEJUNA.